Kurwa matoły! Wszyscy oblali! Każdy ściągał z czata GPT!
Czata GPT trzeba umieć ściągać. Ja sobie ogarnąłem takie okularki za 250 zł, które wyglądają jak zwykłe okulary, a łączą się bezpośrednio do telefonu, korzystają z asystenta czata GPT. Tutaj po boku masz takie słuchaweczki, jak widzisz, tuż przy waszych uszach. Zadajesz pytanie szeptem, one mają tutaj mikrofon i dosłownie masz odpowiedź prosto do twojego ucha. Nikt wokół tego nie usłyszy, bo dosłownie masz szeptaną odpowiedź do ucha na każde pytanie świata. Halo, cześć.
Cześć, jak mogę Ci dzisiaj pomóc? Jeśli masz jeszcze jakieś pytania albo potrzebujesz czegoś innego, to śmiało dawaj znać.
Dobra, pomóż mi proszę z geografią i powiedz mi, jak daleko leży Finlandia od Polski.
Jasne, Finlandia znajduje się na północ od Polski. Odległość między Warszawą a Helsinkami to mniej więcej około 900 km w linii prostej. Oczywiście jeśli weźmiemy pod uwagę podróż samochodem.
Dobra, jak słyszycie, dosłownie na każde pytanie, obojętnie co mu nie zadacie, mogą też wyszukiwać informacje z internetu czy z czegokolwiek, no sami wiecie, jak działa sztuczna inteligencja. No 250 zł za coś, co tak naprawdę ratuje wam życie. Nie no, to jest niesamowite. Jeżeli ktoś chce linka do tych okularów, to kupuję je na stronie zelena.pl. Zostawię wam też linka przypięty w moim profilu.